Nie jest trudno wziąć tych samych, tak jak obecnie w telewizji pojawiają się różni starsi o osiem lat ludzie i to u niektórych budzi takie, no nawet chyba niesmak u niektórych, że czekali, czekali i wreszcie są. A ocenić trzeba umiejętność, nie tylko prezencję, ale
A czy ty, przepraszam, pijesz, pijesz do zmian e, na przykład w pytaniu e, na śniadanie, czy tych głośnych transferów pijesz do tego, czy nie?
ja, <laughs> no tak, ja nie,
No, transfery to jest bardzo teraz ciekawe. E, Tak nawet cię chciałam zapytać, czy takie jakieś transfery przeżyłeś medialne.
ja osobiście nie, żadnych nie przeżyłem transferów. Ja zresztą zawsze sam decydowałem o tym, co bym chciał robić i tajemniczo powiem, że różne propozycje do mnie trafiały, <laughs> ale
Tak, tak. A to zawsze warto powiedzieć i nie powiedzieć jakie, prawda?
no, no teraz jest modnie tak mówić, tak,
Dobrze brzmi, tak, tak. Trzy kropki trafiały.
trafiały.
Mhm.